Prawdziwy śpiew mego ostrza rozbrzmiewa tylko wtedy, gdy reinkarnacja wzbudza w nich odrazę.
Aatrox jest przedstawicielem dla wielu najciekawszej rasy w League of Legends, czyli spaczonych wyniesionych o nazwie Darkini. Nic dziwnego, dla mnie Darkini koncepcyjnie są po prostu świetni. Ich postać i tajemnice z nimi związane. Kiedyś kto jest czwartym Darkinem, a dzisiaj co się stało z innymi Darkinami i kiedy w końcu Riot ich wypuści? Ajajaj. Genialne. Oczywiście Aatroxa omawiałem już w materiale Kim jest ten bohater, ale dziś czas na jeszcze głębsze wejście w lore tej postaci i odpowiedzenie sobie na kilka nurtujących każdą osobę lubiącą tego bohatera pytań. Witajcie moi drodzy, ja jestem Marvecc, a dziś porozmawiamy o tym, jak potężny jest Aatrox w świecie League of Legends, czy jakie są jego uczucia jako zamkniętego w swym mieczu Darkina i kilka innych. W ramach krótkiego przypomnienia, Aatrox jest upadłym wyniesionym, zamkniętym w swoim mieczu, zatem jeżeli patrzysz na niego, to ten oto żyjący miecz to Aatrox. Jest to miecz, w którym jest zamknięta jego nieśmiertelna darkińska esencja. I nie jest to jego ciało, gdyż to zostało przez niego wytworzone i jest to ciało jakiegoś śmiertelnika, który okazał się na tyle nierozważny, aby spróbować dzierżyć darkiński miecz. Ciało służy raczej za przedłużenie miecza, za narzędzie ruchu, wzrok, słuch czy inne zmysły. Wiemy, że... <coughs> Wiemy, że zamknięcie Darkinów można poniekąd potraktować jako karę za ich występki, choć nie do końca. Bardziej był to sposób powstrzymania ich ogromnej żądzy władzy, jak po prostu zażegnać zagrożenie z ich strony. Pomówmy o tym, co czuje bohater będący zamknięty we własnej broni. Widzi ciemność i czuje duchotę. Dusi się, choć nie może wziąć oddechu. Choć nie ma płuc i gardła, to czuje w nich suchość. Choć nie ma rąk i nóg, czuje niemoc poruszania się. Jego esencja jest uwięziona. I będąc w mieczu ma ochotę krzyczeć, czy nawet zedrzeć sobie twarz, ale nic nie może zrobić. Czasem jednak pojawia się ktoś, kto odważy się go podnieść i wtedy, korzystając ze swoich umiejętności i mocy darkińskich, Aatrox wypacza umysł śmiertelnika, przyjmuje nad nim panowanie, kontrolę i wypacza jego ciało za pomocą hemomancji, czyli magii w lore League of Legends, odpowiadającej za między innymi kształtowanie ciał.
Lecz nawet te powłoki ukształtowane przez Aatroxa z czasem się rozpadają. Do tego będąc w mieczu, bohater totalnie traci poczucie czasu. Czy mija dziesięć, sto czy tysiąc lat, bardzo ciężko jest mu powiedzieć, ile rzeczywiście lat minęło. Choć, co ważne, bohater potrafi wyczuć śmiertelnika, jeżeli ten jest w pobliżu, pomimo że bohater jest zamknięty w swoim mieczu, a jeżeli ten śmiertelnik go złapie, to umysł stoi dla Darkina otworem. Co jest dość ciekawe, bo z tego co wiem, Aatrox nie jest w stanie w jakiś sposób bejtować i przekonywać śmiertelników, po prostu wystarczy, że ten podniesie miecz. W lore z kolei jest bardzo szczegółowo opisany fragment, jak dokonuje się przemiana Aatroxa. Najpierw nieświadomy śmiertelnik łapie za miecz i nie jest on już sobą, a narzędziem Darkina. I jest taki moment, że rzeczywiście może sobie krzyknąć, ale bardzo szybko traci wolną wolę i świadomość. Przeważnie Aatrox spotykał słabego żywiciela, był to przeważnie żołnierz albo ktoś ranny, bo gdyby znalazł kogoś potężniejszego, to jego ciało być może nie rozpadałoby się tak szybko. Niemniej przypadek, na który się powołuje, wyglądał tak, że Aatrox od razu po opanowaniu ciała śmiertelnika musiał zabić kolejne dwie osoby, wypić krew czy pozyskać energię z ich ciał. Zapewne nie jest to proceder podobny do picia krwi przez wampirów, a chodzi raczej o pozyskanie takich energii życiowych czy sił życiowych śmiertelników, ale dzięki temu dopiero bohater mógł zacząć kształtować ciało wspominanego pierwszego żołnierza. I wiemy, że wypaczał je w pewien sposób taki dość, można powiedzieć, charakterystyczny dla postaci, jaką był wcześniej. Wracając do omawianego przykładu, wiemy, że gdy Aatrox został podniesiony, działo się to w trakcie jakiejś bitwy niedaleko murów nieznanego miasta. Jak sam bohater stwierdził, musi w cudzysłowie pić ze wszystkich mieszkańców tego miasta, ale mimo tego osiągnie tylko parodię swojej utraconej chwały i formy. Bohater odwołuje się tutaj nie tyle co do swojej poprzedniej formy jako Darkina, choć po części też, ale raczej do czasów, gdy był jeszcze wspaniałym boskim wojownikiem, czyli wyniesionym. Znaczy, Darkini też są wyniesieni, ale dobra, niech to będzie boski wojownik, w ten sposób. Z tej szlachetnej postaci nie zostało nic, a teraz krew i osocze kapie z tej zmienionej, tej przetransformowanej powłoki Aatroxa. Zatem od razu warto to nadmienić. Dla tych, którzy uważają, że League of Legends jest grą pełną disneyowskich postaci. Eee, na pewno takie postacie bardziej family friendly w League of Legends się znajdują, ja no, nie ukrywam tego. I nie mam zamiaru z tym walczyć, bo rozumiem, że takie postacie też są potrzebne. Ale mrocznych nie brakuje. Wygląda na to, że w rzeczywistości Aatrox jest takim Nie do końca dobrze złożonym, rozpadającym się.
Bytem, z którego kapie krew i osocze.
I ja wiem, dlaczego taki obraz tego Aatroxa do gry rzeczywiście nie przeszedł. Ale sami przyznacie, że koncept jest przerażający. Jak sobie takiego Aatroxa, który przed tobą stoi, wyobrazisz, no to nie wiem, mnie przechodzą ciary. Ale możecie się zastanawiać. Czekaj, czekaj, jak to jest, że ten wydaje się być chodzącym, rozpadającym się stworem, a inni Darkini tak nie mają? Odpowiem, bardzo dobre pytanie, drogi widzu. Ciekawe, czy ktokolwiek z was w ogóle się nad tym zastanawiał, czy tylko ja to pytanie teraz wymyśliłem. Odpowiedzi na nie może być poniekąd całkiem sporo. Przede wszystkim, jak wspominałem, sposób uwięzienia Aatroxa w jego mieczu był procesem niedoskonałym. Był to pierwszy Darkin zamknięty w swoim orężu i to oczywiście może być związane z niedoskonałością tego procesu. Po drugie, kurczę, jak to jest, że Rhaast przez wiele lat będąc w rękach Kaina, albo bardziej kosa, w której jest zamknięty Rhaast, przez wiele lat była w rękach Kaina i ten Darkin jeszcze bohatera nie spaczył, a Varus, okej, spaczył dwie osoby, ale gdzieś tam w środku dalej prowadzi z nimi konflikt o władzę nad wytworzonym ciałem. Po kolei, dlaczego Kayn nie rozpada się jak Aatrox? Chociażby dlatego, że Rhaast nie przejął jeszcze władzy nad ciałem Kaina. To jest, myślę, całkiem oczywiste. Proces jego uwięzienia, chodzi mi już o Rhaasta, jak i Varusa, był już udoskonalony i przećwiczony względem zamknięcia Aatroxa, więc ci zwyczajnie mogą mieć nieco łatwiej. Zastanówmy się dalej. Aatrox potrzebujący wielu śmiertelników, aby kształtować ciało. Odpowiedź może być jeszcze inna. Aatrox był jednym z najpotężniejszych wyniesionych, prawdopodobnie taki Nasus czy Renekton nie mieliby jakichś większych szans w walce ze skrzydlatym Darkinem w pełni jego mocy. Być może dlatego, że ten był tak potężny, stworzenie dla siebie ciała wymaga esencji życiowej wielu śmiertelników. Właśnie dlatego jednocześnie Aatrox jest wyjątkowy i przeklęty. O ile Varus prowadzi wewnętrzną walkę z Kajem i Valmarem, a Rhaast działa ze spaczaniem Kaina, o tyle żaden z nich nie doświadcza tak bardzo cierpienia jak Aatrox. Dlatego właśnie nasze tytułowe ostrze Darkinów dąży do apokalipsy lub chciałoby w takiej apokalipsie uczestniczyć. Dlatego wcale bym się nie zdziwił, gdyby bohater kiedyś, gdy okazałoby się, że nie wiem, nadchodzi pustka i obserwatorzy się z niej uwalniają, ten stanąłby po stronie przerażających monstrów, które planują anihilację świata Runeterry.
Myślę, że odpowiedź na rozpadającego się Aatroxa może być jeszcze inna. Kayn jest niezwykłym wojownikiem, sprawnym i potężnym. Przy Varusie Kaja i Valmara łączyła oczywiście miłość i przez to ich chęć do walki z Darkinem jest ogromna. Być może Aatrox po prostu nie spotkał jeszcze na tyle potężnego żywiciela, na tyle potężnej osoby czy wojownika, aby móc ukształtować w pełni sprawne ciało i swoją powłokę. Kochani, jak na pewno zauważyliście, dziś nieco krótszy materiał, ale co jakiś czas będziemy wchodzić coraz głębiej w lore, omawiać rzeczy takie bardziej zawiłe lorowo, które albo są dość krótkie do omówienia, albo są niezwykle rozbudowane. Ponieważ seria Kim jest, to raczej podstawowe informacje o danym bohaterze. Ale spokojnie, moi mili, już przygotowuję wam czterogodzinną analizę jakiegoś cinematika, który jeszcze nie wyszedł. Nie no, żartuję. Dziękuję za obejrzenie, widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!